Tematem, którym zajmiemy się w trakcie tego odcinka, jest współuzależnienie. Człowiek, który uzależnia się, człowiek, który jest alkoholikiem, narkomanem, zwykle nie żyje w jakiejś pustce, ale gdzieś wokół niego są inne osoby. Mąż, żona, dzieci, matka, rodzeństwo. Każdy człowiek ma w swoim życiu jakieś inne osoby i to, co robimy ze swoim życiem, ma wpływ na życie innych. Gdybyśmy próbowali określić, czym jest współuzależnienie, to byłoby to coś, co można nazwać w taki sposób, że współuzależnienie to zestaw najróżniejszych postaw, zachowań i odczuć w życiu człowieka, które są wynikiem życia w stałym stresie powodowanym przez bliski kontakt z osobą uzależnioną. Osoba uzależniona niszczy w bardzo mocny sposób własne życie, ale również niszczy życie ludzi, z którymi jest związana. Ja często używam w szkołach takiego porównania. W niektórych ze szkół możemy zobaczyć jeszcze stare, takie dawne grzejniki żeliwne i kiedy pokazuję na taki grzejnik, pytam, czy gdybym zrobił dziurę w jednym z żeberek tego grzejnika, to czy woda wyciekłaby tylko z tego jednego żeberka. I wtedy wszystkie osoby rozumiejące, że jest to system naczyń połączonych, mówią: nie, no oczywiście wyciekłoby to z całego grzejnika, tak naprawdę cały system grzewczy tutaj byłby przez to uszkodzony. Jednak <clears throat> logika osoby uzależnionej często prowadzi taką osobę na tory, w których ci ludzie mówią: w siebie wlewam, nikomu nic złego nie robię. Ktoś może powiedzieć: za swoje piję. Bardzo często słyszymy od takich osób stwierdzenia, które są nacechowane takim podtekstem, że to moje życie i to jest moja wolność i może nawet jeśli robię coś głupiego, to to dotyczy tylko mnie i wara innym od tego, żeby w jakiś sposób wrzucać na mnie odpowiedzialność za innych. Niestety jednak nasze życie jest czymś, co wpisuje się w taki system naczyń, naczyń połączonych. Pijący mąż niesamowicie skrzywdzi swoją żonę, nawet jeśli nigdy nie podejmował takiej decyzji. Pijący ojciec niesamowicie skrzywdzi swoje dzieci, nawet jeśli by był gotów przysięgać ze łzami w oczach, że nigdy nic złego by im nie chciał zrobić.
Pijąca żona skrzywdzi swego męża, pijąca matka skrzywdzi swoje dzieci. To jest czymś nieuchronnym. Ludzie żyjący w stałym stresie, związanym z tym, że w ich otoczeniu znajduje się osoba uzależniona, zwykle próbują z tym radzić sobie w jakiś naturalny sposób. Tu próbują wymusić w jakiś agresywny sposób zmianę zachowania, próbują to bagatelizować, przeżywają głęboki wstyd, podejmują próby udawania, że nic się nie dzieje. Jest wiele, wiele różnych sposobów radzenia sobie w naturalny sposób z tym, że mamy do czynienia z uzależnioną osobą w swoim najbliższym otoczeniu. Jednak takie osoby podejmujące różne formy walki z uzależnieniem w życiu bliskiej osoby po jakimś czasie gromadzą ogromną ilość frustracji, bezsilności, bólu, wstydu i wielu, wielu innych odczuć, które sprawiają, że ich życie nie funkcjonuje już w normalny sposób. Alkohol pity przez jednego człowieka może zniszczyć całą jego rodzinę. Narkotyki zażywane przez jedną osobę mogą zniszczyć całą jej rodzinę. Współuzależnienie to właśnie coś, co dzieje się w życiu wspólnoty, w życiu rodziny, gdy jedna osoba wchodzi w uzależnienie. Nie ma uzależnienia, które nie generuje cierpień. Nie ma uzależnionych ludzi, którzy nie przenoszą swoich problemów na życie innych osób. Dlatego też patrząc na temat profilaktyki uzależnień, potrzebujemy rozumieć, że nie tylko musimy w jakiś jasny sposób dać do zrozumienia osobom, które potencjalnie są zagrożone używaniem środków psychodelicznych, co w wyniku tego może się wydarzyć w ich życiu. Ale też te osoby powinny rozumieć, że nieuchronnie skrzywdzą, nieuchronnie odcisną bolesne piętno na życiu innych osób i to będzie najgłębsze i najboleśniejsze piętno w życiu tych osób, które najbardziej ich kochają. Tego powinniśmy być świadomi.